Witam Was w kolejnym odcinku Crossfightu. Dzisiaj będziemy przedstawiać ćwiczenia zupełnie inne niż w ostatnim, czyli dzisiaj będziemy przedstawiać ćwiczenia z gumą, którą będziemy przede wszystkim traktować jako narzędzie gibkościowe i dynamiczne. Będziemy przechodzić do ćwiczeń od ćwiczeń przez uderzenia, od ćwiczeń dynamicznych po ćwiczenia zupełnie siłowe. Pierwsze ćwiczenie, będziemy zaczepiać gumę. Zaczepiamy gumę na wysokości własnego ramienia lub delikatnie wyżej. Przechodzimy do uderzeń prostych. Chwytamy gumę, noga zakroczna jest z tyłu, łokieć do siebie, ściskamy mocno gumę, przechodzimy do prawego prostego, mocne wykorzystanie skręcenia biodra, powrót i zaczynamy robić to coraz bardziej dynamicznie. Pach. Przechodzimy na drugą stronę, lewa noga jest nogą zakroczną, pełna garda, przechodzimy ze skrętem, pełne uderzenie. Możemy robić w seriach 10 po 3 uderzenia lub jeśli jesteśmy tuż przed walką, próbujemy robić to coraz bardziej dynamicznie do momentu, aż mięśnie nam osłabną na tyle, że nie będziemy w stanie uderzać. Pach, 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 pach. Pamiętamy, wykorzystujemy pełny skręt biodra, siłę całego ciała, siłę całego biodra, ponieważ tak jak wiemy, siła uderzenia nie jest to sama dłoń, nie jest to sama ręka, tylko wychodzi nam z samej pięty, tak? Skręt pełny biodra, skręt kolana, mocne dynamiczne wyjście, uderzenie. Raz, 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 raz. Kolejne wykorzystanie gumy. Będziemy gumę zakładać zupełnie nisko, na wysokości własnego stawu skokowego. Zaczepiamy gumę oktagon. Noga zakroczna wchodzi nam do środka. Wychodzimy zupełnie do przodu. Jak wiemy, na dzień dzisiejszy podstawą, jeśli chodzi w ogóle o sporty walki, są nogi, dynamiczne uderzanie nogami, dynamiczne chodzenie w ringu. Jak wiemy, na dzień dzisiejszy, dzisiaj jest to bolączka wszystkich zawodników. Tylnia noga zakroczna, robimy pełne wejście. Pach, wyjście, wejście, pach, wejście, wyjście, wejście, wyjście. Pamiętamy o tym, tylnia noga zupełnie wchodzi w pronację, wychodzi z niej, pach, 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 pach. Możemy robić 3 serie po 10 lub znowu do momentu, kiedy noga zaczyna nam odmawiać posłuszeństwa. Pełna garda, wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście. Pamiętamy, mięsień czworogłowy zupełnie napięty, głowa przyśrodkowa bardzo mocno pracuje. Staw kolanowy bardzo mocno obciążony.
Znowu zakładamy nogę, wchodzi noga nam do środka, noga zakroczna jest z tyłu, mocne napięcie gumy, pozycja delikatnie ugięte kolana, znowu mocno napięta głowa przyśrodkowa, prosty uda, kolano bardzo stabilnie, staw skokowy, staw kolanowy staramy się trzymać nad stawem skokowym. Mocne napięcie gardy, wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście. Pamiętamy o tym, żeby przy wejściu nogi były ułożone w takiej samej płaszczyźnie jak w rozluźnionym. Wychodzę, ta sama płaszczyzna, wchodzę do przodu, ta sama płaszczyzna. Wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście, wyjście, wejście. Pracujemy mocno do przodu, w tył, przód, w tył, przód, w tył. Pamiętamy, tylnia noga bardzo mocno napięta. Pilnujemy pełnej pozycji. Pracujemy mocno, bardzo mocno tylnia noga. Wchodzi do przodu, wychodzi. Cały czas noga jest napięta i pilnujemy, kontrolujemy cały czas napięcie. Taśma nie może wejść do pełnego rozluźnienia. W kolejnym ćwiczeniu, tak jak wiemy i tak jak prosiliście, będziemy przechodzić do ćwiczeń zupełnie parterowych, najbardziej potrzebnych nam w zapasach, czyli będziemy bardzo mocno wzmacniać odcinek lędźwiów, prostowniki lędźwiów i co jest dla nas najważniejsze, mięśnie wielkie pośladka. Czyli przyczepiamy sobie taśmę na wysokości własnego pasa do oktagonu, schodzimy zupełnie do parteru, siadamy zupełnie na macie, nogi są delikatnie zblokowane o klatkę oktagonu, ręce chwytamy dosyć szeroko i zaczynamy robić pełne odchylenie. Pach! Powrót. Pach! Powrót. Pach! Powrót. Pamiętamy, mocne napięcie brzucha, mocne napięcie odcinka lędźwiowego kręgosłupa, prostowniki lędźwiów. Dynamiczne zejście z obciążeniem z przeciwnikiem. Odchylamy się do tyłu, powolny powrót. Guma pomaga nam powrócić do maty. Wdech, wydech, wdech, wydech. Oglądajcie nas w kolejnych odcinkach. W następnych odcinkach będziemy używać powerbagów, kamizelek obciążeniowych, jak również ketli, więc oglądajcie, trenujcie, pokażcie, co potraficie.